Co się dzisiaj wydarzyło? Bo, bo też ciężko mi zadać pytanie, może lepiej byś jakoś opisał, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Się wydaje, że pierwszą połowę się nie obudziliśmy. Stracili takie dwie bramki, kurwa, oni strzelają głową, strzelają, dwie, dwie wpadają, my w drugiej połowie strzelają głową, nic nie wpada. No, to jest piłka. Mam mecz w poniedziałek i myślimy już dalej o meczu.
A jak się czujesz na w sumie nowej pozycji dla siebie, bo coraz częściej grasz z przodu, aniżeli jakoś tam w środku.
Muszę grać, gdzie trener postawi, tam będę grać, dla mnie nie ma różnicy.
Ale lepiej się czułeś na treningach z przodu, czy po prostu trener zauważył, że, że masz jakiś potencjał?
Może trener zauważy i daje szansę z przodu grać.
A nie, czuliś, nie czuliście się troszeczkę zmęczeni po, po tak krótkiej przerwie, po, po meczu w niedzielę?
Nie będę narzekać, że zmęczeni był przeciwnik, można było wychodzić, ogrywać, tym bardziej, że w drugiej połowie mieliśmy sytuację, nie strzeliliśmy, no tyle mówię, że zapomnijmy jak najszybciej o tym meczu i mamy mecz w kolejny w poniedziałek.
A trener coś próbował w przerwie, w jakiś taki bardziej żywiołowy sposób was zmotywować, czy, czy, czy po prostu powiedział, żebyście dalej próbowali i grali swoje?
Nie, żeby się obudziliśmy i zaczęli agresywnie grać i wyszło akurat. No, w drugiej połowie szkoda tylko, że piłka nie szła do bramki i nie wpadła.
Dzięki serdeczne.